Dlaczego zdecydowałam się na wzięcie udziału w warsztatach HemiSync, który prowadzi Paweł Byczuk? To bardzo proste. Jakieś półtora roku temu kolega podrzucił mi trylogię Roberta Monroe, które książki praktycznie pochłonęłam. Dały mi odpowiedzi na wiele pytań. Na wiele pytań, które sobie zadawałam już od dziecka. Czułam, że jest coś więcej i że to nie tylko to, co widzimy naszymi oczyma. Że to by było zbyt nudne, jakby to było tylko to tutaj. Potem brałam udział w jakichś darmowych takich webinarach, które robił Paweł Byczuk, które robiliśmy w grupach, takich właśnie medytacjach z dźwiękami HemiSync i miałam bardzo fajne doświadczenia. Kiedy próbowałam sama, dostałam, można znaleźć takie nagrania u Pawła na jego stronie Warsztaty HemiSync. I kiedy robiłam te medytacje sama, też było fajnie, ale to nie to samo jednak, co jak byliśmy w grupie, nawet przez ten Zoom. Miałam naprawdę bardzo fajne doświadczenia i kiedy zobaczyłam maila od Pawła, że odbędą się warsztaty stacjonarne, <clears throat> to po prostu nie mogłam spać całą noc, a potem cały dzień myślałam tylko o tym, że ja muszę tam pojechać. I w końcu powiedziałam nie, ja muszę tam pojechać. Chociaż bardzo się bałam, nigdy nie jechałam tak daleko jeszcze sama samochodem, ale powiedziałam, że muszę tam być i zapisałam się na warsztaty, czego nie żałuję. Nie miałam żadnych oczekiwań wobec warsztatów, po prostu jadąc tam byłam tak szczęśliwa, wiedziałam, że czeka mnie coś wspaniałego, że wrócę ze wspaniałymi doświadczeniami. No i oczywiście wiedziałam też, że ludzie, którzy tam będą, nie spotkają się oczywiście przypadkowo, bo takie spotkania nigdy nie są przypadkowe. Nie jechałam tam też z powodu jakiegoś, że chciałam rozwiązać problem albo z jakiegokolwiek innego. Po prostu mnie tam ciągło. Na warsztatach nauczyłam się coś bardzo prostego. Bardzo prostego, ale tak ważnego, że dalej bez tego nie można iść. Ogólnie koncentrowaliśmy się na fokusie 10. Fokus 10 to jest ciało uśpione, mózg rozbudzony. I na tym ogólnie pracowaliśmy. Nauczyłam się też, że wychodzenie z ciała, tak jak to chodziło za mną od roku czasu, wcale nie jest takie najważniejsze i to jest tylko dodatek do tego wszystkiego. Także na tych warsztatach na pewno Paweł wybił mi wychodzenie z ciała. To zostaje na samym końcu. Nie jest to tak ważne. Najbardziej podobało mi się w warsztatach moje doświadczenie, bo to nasze doświadczenia są najważniejsze. Możesz sobie przeczytać książki Roberta Monroe Moena, możesz posłuchać mnie, możesz posłuchać sobie innych, ale to twoje doświadczenie jest najważniejsze. A resztę możesz wyrzucić, potraktować to tylko jako strzałka na drodze.
Twoje doświadczenia są najważniejsze, a moje doświadczenie było takie, że spotkałam swojego przyjaciela, swojego przewodnika, tak zwanego kiedyś anioła stróża, który zawsze jest przy tobie. Zawsze jest. Na pewno nie jeden z was to czuje. Na przykład ja w samochodzie miejsce pasażera jest zawsze wolne, torebka stoi na podłodze, bo on tam zawsze ze mną jest. Zawsze. I uświadomił mi w medytacji, że to prawda, że zawsze stoi po mojej prawej stronie. Ale jednak było go cudownie spotkać. To takie połączenie, te dwa ciała świetliste, które praktycznie w siebie wchodzą. Ta miłość, ta ogromna, rosnąca jak balon wielka miłość, taka kochałeś kogoś tak bardzo mocno? Tak bardzo, dziecko, męża, tak, że ci się wydaje, że już mocniej nie możesz? To jeszcze nie to. Tego się nie da opowiedzieć, to trzeba poczuć. Dlatego zachęcam Cię do udziału w warsztatach HemiSync u Pawła Byczuk, bo to jest niesamowity facet, naprawdę, i bardzo skromny. Miejsce, w którym Paweł robi warsztaty, jest także magiczne. Także myślę, że nie masz się nad czym zastanawiać. Ja jadę już niedługo na drugi poziom i nie mogę się bardzo, bardzo, bardzo mocno tego doczekać. Na pewno podzielę się krótko swoimi doświadczeniami. A tymczasem dziękuję bardzo za wysłuchanie mnie i do zobaczenia.